Dzisiaj zanurzymy się w świat nauki i przedstawimy Wam 5 najdziwniejszych teorii naukowych. Zaczynajmy. Numer 5. Halucynogenna kawa. Kto z nas nie lubi filiżanki aromatycznej kawy? Ale co jeśli powiem Wam, że kawa może nie tylko pobudzać, ale też powodować halucynacje? Taką teorię wysunął zespół naukowców z Uniwersytetu Durham. Zbadali oni, że osoby pijące dużo kawy znacznie częściej zgłaszają widzenie rzeczy, które w rzeczywistości nie istnieją, od tajemniczych postaci po dziwne dźwięki. Okazuje się, że u około 10% ludzi duże dawki kofeiny mogą wywoływać tego rodzaju efekty uboczne. Czy to oznacza, że kawa to nowy środek halucynogenny? Niekoniecznie. Ale coś w tym jest, bo kofeina mocno wpływa na układ nerwowy. Tak czy inaczej, warto uważać, ile tej małej czarnej wypijamy. A teraz pytanie, czy widzicie to, co ja? Czy to tylko kawa działa? Numer 4. Atletyczne krewetki. Co wspólnego mają krewetki z nauką o sporcie? Otóż okazuje się, że całkiem sporo. Naukowcy z laboratorium Grice Marine w Charleston zbudowali podwodne bieżnie dla krewetek. Tak, dobrze słyszeliście. Bieżnie dla krewetek. Badania wykazały, że bakterie Vibrio campbelli mogą wpływać na zdolności fizyczne tych skorupiaków. Po ich zainfekowaniu krewetki poruszały się szybciej i były bardziej aktywne. I choć może brzmieć to absurdalnie, cel badań był całkiem praktyczny – stworzenie bardziej dorodnych i smaczniejszych owoców morza. Największe kontrowersje budziła jednak cena tego eksperymentu – $500 000. Ale kto wie, może kiedyś ten eksperyment zmieni światowy rynek owoców morza. Numer 3. Lawsonomia. Alfred Lawson, bejsbolista, pilot i wizjoner nauki, a raczej pseudonauki. W latach 40. XX wieku stworzył teorię, którą nazwał Lawsonomią. Czym była? Przygotujcie się, bo to prawdziwy roller coaster. Lawson twierdził, że energia nie istnieje, a wszelki ruch to efekt mieszania się elementów o różnej gęstości. Według niego Ziemia unosi się w eterze, a na biegunie północnym znajduje się wielka dziura, która zasysa meteoryty i kosmiczne śmieci. To, czego Ziemia nie przetrawi, jest wydalane przez otwór na biegunie południowym. Brzmi absurdalnie? To jeszcze nie koniec. Lawson uważał też, że w naszych mózgach żyją maleńkie istoty, które nami sterują. I choć jego teoria nigdy nie została uznana przez naukowców, Lawson miał swoich wyznawców, a nawet założył szkołę, gdzie nauczał swoich idei. Kto wie, może i dziś gdzieś na świecie są jego zwolennicy? Numer 2. Piramida na Saturnie. Przenieśmy się teraz w kosmos. W roku 2007 naukowcy opublikowali zdjęcie heksagonalnej burzy na biegunie północnym Saturna.
Wyglądała jak idealny sześciokąt, coś, co w naturze raczej się nie zdarza. I tu zaczyna się jedna z najbardziej kontrowersyjnych teorii naukowych. Niektórzy badacze sugerowali, że to wcale nie burza, a konstrukcja zbudowana przez obcą cywilizację. W samym środku tego zjawiska ma znajdować się piramida, otoczona koncentrycznymi kręgami. Oczywiście nauka ma inne wyjaśnienie. Burza jest wynikiem specyficznych warunków atmosferycznych na Saturnie. Ale czy na pewno? Numer 1. Frenologia. A na koniec coś, co kiedyś uważano za poważną naukę. Frenologia. W XIX wieku Franciszek Gall uznał, że charakter człowieka i jego talenty można odczytać z guzów na czaszce. Według tej teorii każdy obszar mózgu odpowiadał za inną cechę charakteru. Jeśli ktoś miał większy guz w danym miejscu, to miał być bardziej utalentowany lub bardziej skłonny do przestępstw. Na podstawie kształtu czaszki próbowano nawet identyfikować potencjalnych przestępców. Dziś wiemy, że to pseudonauka, ale frenologia cieszyła się popularnością aż do lat 60. XX wieku. Nie zapomnij zostawić łapki w górę i subskrybować naszego kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Hej!